Na ryneczku zawsze jest duży wybór ogórków. Małosolny, kiszony, gruntowy, różne odmiany. Lecz wszystkie kształt mają zazwyczaj podłużny. Ogórki jemy na kanapce lub w sałatce. Zaskoczę Cię. Dziś poznasz zwierzę, które nazywa się ogórek. Będzie to ogórek morski. Kuzyn igielnika, którego przedstawiliśmy w trzecim odcinku cyklu naszych spotkań, oraz rozgwiazdy, z którą spotkasz się w odcinku 9. Ogórek morski, czyli inaczej strzykwa. Kształtem nie przypomina wspomnianego igielnika czy rozgwiazdy, choć jest z nimi blisko spokrewniony. Ciało strzykwy jest wydłużone, a jej otwór gębowy i otwór odbytowy zlokalizowane są na dwóch przeciwnych krańcach. Zwierzę zazwyczaj osiąga długość od 10 do 30 cm. Jednak zdarza się, że nawet do 3 metrów. Ogórek obecny jest w wielu morskich akwenach na całym świecie. Jednak najwięcej z nich występuje w Pacyfiku, w rejonie Azji. Spotykamy go nie tylko w wodach płytkich, ale także na głębokościach większych niż 5000 metrów. Zamieszkuje piaszczyste lub muliste dno oceaniczne. Ogórek pełni pożyteczną rolę w ekosystemie morskim, ponieważ pomaga w oczyszczaniu dna z rozkładających się resztek organicznych oraz użyźnia osad na dnie morskim. Nazywamy go mułożercą. Nasz dzisiejszy bohater ma niesamowitą umiejętność. W przypadku zagrożenia strzela przez odbyt w stronę napastnika częścią swoich narządów wewnętrznych. Są one pokryte lepką trucizną, co pozwala w obezwładnieniu drapieżnika i własnej obronie przed śmiercią. Wnętrzności ogórka odbudowują się w ciągu kilku kolejnych tygodni. Ogórka morskiego nie spotkamy w naszym morzu, czyli w Morzu Bałtyckim.